Nie, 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 nie. Panie Maczak, trzeci raz pan do mnie przychodzi. Panie Maczak, co takiego mam ja, czego nie mają inni sąsiedzi?
Otwarte drzwi.
Bo dostałem taki kredyt, że mi już nawet na zamek nie starczyło. Dobra, to o co chodzi? Tylko szybko tym razem.
Czy ma sąsiad pożyczyć szklankę cukru, pudru? O,
No, proszę bardzo i do widzenia.
co jeszcze? Jajka mam, e, drożdże wezmę.
No, proszę bardzo, tak z ciekawości, na co to panu?
Na ciasto
To bardzo ładnie.
taka mnie ochota naszła.
No, panie Maczak, to smacznego i do widzenia.
A pro po piekarnik u sąsiada sprawny
Panie Maczak, właśnie sobie przypomniałem, ja mam ciasto bardzo dobre, ja panu dam. Pan nigdzie nie idzie.
się wie, to taka wymiana.
Tak. No, to smacznego, panie Maczak.
To ja zapraszam sąsiada na ciasto.
To bardzo miłe, ale teraz akurat...
Może tu, bo bliżej.
Ty, panie Maczak, tylko że teraz akurat to... Nie Maczak, pan chyba... Tak, proszę, oczywiście, niech sąsiad siebie ściągnie. Bo czemu nie, bo już jesteśmy.
Byłbym zapomniał herbatki,
Nie, dziękuję, śpieszy mi się.
a ja nie odmówię.
Gorąca.
Ale za to mało. Panie Maczek, tylko szczerze mówiąc, ja nie bardzo mam czas, żeby teraz z panem rozmawiać. To może pan sobie weźmie na górę i tam wypije, bo...
Rozumiem. Już zmykam. Tylko herbatę dopiję. Jeszcze. Taka mnie jeszcze ochota naszła. Żona w domu.